Witamy serdecznie wszystkich, którzy są z nami pierwszy raz na kościele i tych, którzy są w internecie z nami. Dobrze, że jesteście, fajnie, że przyszliście. Nauczanie, którym, którym chciałem się z wami podzielić, nazwałem to sekret owocnej modlitwy. Czyli co to znaczy w ogóle mieć owocne życie modlitewne. Ale zanim to powiem, ostatnio dostaliśmy właśnie zaproszenie, chciałem się podzielić takim świadectwem, ostatnio dostaliśmy zaproszenie do takiego ośrodka wychowawczego dla młodzieży i, i mówiliśmy właśnie z Tomkiem świadectwa, modliliśmy się za młodzież i Bóg bardzo mocno tam działał. Szczególnie takim, takim pięknym momentem było to, jak z Tomkiem chwilę wcześniej w samochodzie się modliliśmy za, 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 to, za te mini rekolekcje, które tam im prowadziliśmy, co mamy robić, i Pan Bóg pokazał, że chce uzdrawiać zęby. I rzeczywiście była dziewczyna, za którą jak się pomodliliśmy, to ona, no ona się tego przestraszyła, po prostu było w takim szoku, że jak to jej ból zębów dziąseł odszedł w jednej chwili. I też drugim takim pięknym momentem był to, jak pani Małgosia, która mogła podnosić rękę, no mniej więcej tylko do tego momentu, po modlitwie po prostu mogła już tą ręką wymachiwać i widzieliśmy dużo więcej, tam młodzież przebaczała, była uwalniana od złych duchów, no niesamowite chwile, chwała Bogu za to. I przejdziemy już do naszego nauczania. Yy, tak różni ludzie wierzę, że nas słuchają, może dopiero zaczynasz swoją przygodę z Panem Bogiem. To taką podstawą, jeśli chodzi o modlitwę, to jest to, że modlitwa, to wiara, to jest relacja z Bogiem. To jest numer jeden, tak? Jak tego nie ma, to, to zostaje tylko często tradycja, często jakieś takie nakazy, zakazy, muszę robić to, muszę robić tamto i bez relacji z Bogiem tak naprawdę w twoim życiu nie będzie, nie będzie przełomów, nie będzie w twoim życiu mocy. Więc relacja z Bogiem to jest no, najważniejsza nasza rzecz tutaj na ziemi i później w niebie, tak? I Bogu nie chodzi o same prośby. Często ludzie te przychodzą do Pana Boga i trochę tak jak do sklepu, poproszę to, poproszę to, poproszę tamto, dziękuję, do widzenia, nie? I często nie otrzymują, o co się modlili, bo, bo nie weszli w relację z Bogiem, tak?
List do Efezjan, szósty rozdział, osiemnasty werset. Przy każdej okazji módlcie się w duchu, zanosząc prośby i błagania. W tym celu wytrwale czuwajcie na modlitwie za wszystkich świętych. I wszyscy znamy ten werset, to jest znany werset. I, i on mówi tu, żeby przy każdej okazji modlić się w duchu. Teraz, co to znaczy modlić się w duchu? Tak? Mo- modlitwa w duchu to jest modlitwa prowadzona przez Ducha Świętego, kiedy On nam pokazuje, jak się modlić, ile się modlić, jaką postawę ciała przyjąć. I taka modlitwa jest owocna. Ile czytać Słowa Bożego, jakie słowo z Biblii otworzyć, tak? Pan Bóg chce konkretnie do nas mówić i prowadzić nas na modlitwie. I to jest tym sekretem, tak? Że ja się tego uczę, że ja w ogóle coraz mniej się jakby wysilam na modlitwie. Ja po prostu przychodzę, Panie Jezu, co ja mam zrobić? I często czuję w sercu, uklęknij, tak? Połóż się w mojej obecności, tak? Otwórz takie i takie słowo z Biblii. I wtedy, kiedy to robię, jest, są konkretne owoce. I pamiętam, jak się nawróciłem, dwa lata po nawróceniu to było, yy, miałem taki duży czas takiej pustyni duchowej i próbowałem też robić to, co wcześniej działało. Czyli próbowałem półtorej godziny modlić się uwielbieniem w domu, śpiewając pieśni, próbowałem godzinami czytać Słowo Boże, próbowałem codziennie chodzić na adorację i wiecie co? Po dwóch tygodniach takiej, takiego rygoru modlitewnego, który sobie narzuciłem, okazało się, że to mi nic nie daje. Czułem się sfrustrowany. I wtedy pamiętam, po dwóch tygodniach takiego napinania się, już, już siedzę na modlitwie, już taki, taki po prostu zmęczony tym wszystkim. Mówię, co jest? Wcześniej Bóg mnie dotykał, a teraz się nic nie dzieje. I wtedy przychodzi taka subtelna myśl, uklęknij. I ja uklękłem na kolana i Bóg zaczął mnie dotykać. Zacząłem wylewać swoje serce, mówić Mu szczerze, jak mi jest źle. Później przychodzi kolejna myśl, połóż się w mojej obecności. I, i od tamtej pory najwięcej czasu, co ja się modlę, to właśnie na kolanach i często leżę po prostu twarzą na podłodze, na moim kocyku modlitewnym i, i po prostu wylewam swoje serce przed Bogiem. I, i taka modlitwa najwięcej jakby przynosi mi zmiany, tak? I, i Pan Bóg chce ci właśnie odkrywać, yy, prowadzić cię na modlitwie, żeby, żeby twoje życie modlitewne po prostu tętniło życiem, tak? Żebyś ty tryskał radością, żebyś chodził w pokoju, w radości, nawet jak masz diagnozę, depresję, tak? To, to przychodząc do Jezusa na modlitwie możesz być radosny. Święty Paweł pisze yy, w jednym ze swoim, swoich listów, chyba to był list do Filipian, Bez przerwy radujcie się w Panu. W Panu. Jeszcze raz powiem, radujcie się. I on to pisze z więzienia, tak? A więzienia w tamtych czasach to nie były takie, wiecie, hotele jak dzisiaj, że tam skazani mają tam PlayStation, telewizor i tak naprawdę sobie żyją jak, jak w takim hotelu. Tylko to były ciężkie warunki. Skoro on w, w takich ciężkich warunkach pisze do wierzących, bez przerwy radujcie się w Panu, to jest tłumaczenie pierwszej Biblii Kościoła, to znaczy, że możesz być radosny niezależnie od okoliczności, niezależnie czy masz depresję, czy jesteś na coś chory, to, to możesz chodzić cały czas w radości, w pokoju. I właśnie ten owocem właśnie modlitwy jest miłość, radość, pokój. List do Galatów, piąty rozdział, dwudziesty drugi werset. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa. I jeśli nie ma tych owoców w tobie po modlitwie, jeśli od lat się modlisz i nie ma tego w tobie, no to znaczy, że się nie spotykasz z Bogiem. To znaczy, że, że coś jest nie tak, jest jakaś przeszkoda. I Bóg chce, żebyś miał te owoce. Bóg chce się z tobą spotykać, tak? Czasami tych, tych owoców też nie ma w naszym życiu, bo po prostu za krótko, za mało się modlimy, tak? I te sprawy, zmartwienia, cały ten po prostu pęd tego świata po prostu nas odbiera nam pokój, radość i to dlatego, że niby się modlimy, ale to często jest za mało. I teraz znowu przejdziemy już, Duch Święty chce ci objawiać, ile masz się modlić codziennie, tak? Ile masz z Nim czasu, bo to jest indywidualna sprawa, tak? I mi się podoba to, co święty Ignacy nauczał, że on nigdy nie mówił ludziom, jak mają się modlić i ile mają się modlić, bo, bo wiecie, każdy człowiek jest inny i, i Pan Bóg każdego z nas, pewne rzeczy będą podobne, tak? Jak czytanie Słowa Bożego, yy, modlitwa uwielbienia, tak? Pewne rzeczy będą podobne, ale w jakiej intensywności, jak długo, to jest już, już musisz z Panem Bogiem yy, się do tego, że tak powiem, dokopać. I właśnie po owocach też poznajemy, że dajemy się prowadzić Duchowi Świętemu. Jeśli się modliłeś, nie wiem, pół godziny różańcem, skończyłeś tą modlitwę, miałeś jakąś intencję, okej, pomodliłeś się za tą intencję, super, to jest bardzo dobre. A co się w tobie zmieniło po tej modlitwie?
To jest właśnie to, że Bóg chce, żebyś stawał się coraz bardziej do Niego podobny, tak? Że mamy się przemieniać, tak? Przez odnowienie myślenia, ale też mamy po prostu się przemieniać przez, przez spędzanie czasu z Bogiem, stajemy się coraz bardziej do Niego podobni przez te owoce, tak? Opan- łagodność, opanowanie, tak? Jeśli ja pamiętam, jak się mało modliłem, to bardzo szybko można było mnie wytrącić z równowagi, tak? Nie miałem w sobie takiej cierpliwości. I dzisiaj tak jest, że jak coś mnie denerwuje, <laughs> to ja po prostu już nauczyłem się nie iść za tą złością i nie usprawiedliwiać. Często wierzący sobie dają takie wymówki, o ja jestem cho- cholerykiem, nie? I często, wiecie, wybuchają złością, czasami agresją i tak sobie tłumaczą, tak? A święty Paweł pisze, niech zniknie wśród was wszelka złość, tak? Gniew, tak? Że to ma zniknąć po prostu. Modlitwa nie jest też celem sama w sobie. Często ludzie, sorry, że tak powiem, ale tak widzę takie coś, o, że są dumni z tego, ile się pomodlili. Tak jakby celem była ta modlitwa, nie? A patrzę na życie tego człowieka, no nie, nic się w jego życiu nie zmienia od lat, tak? Jego życie nie jest jakoś pociągające, jego życie nie jest inspirujące. Ja też tak miałem w sobie taki czas, też nie miałem owoców w modlitwie, tak? I, i Pan Bóg musiał mnie po prostu, myślę, doprowadzić do takiego momentu, aż właśnie zacząłem go bardziej słuchać. Zacząłem mniej robić swoich aktywności religijnych, które nie są złe oczywiście, nie? I, i jakiś czas temu też usłyszałem taką fajną rzecz w jednej warszawskiej wspólnot, że dobry pasterz to taki pasterz, który siedemdziesiąt procent czasu ze swoimi owcami leżał i one sobie, wiecie, tam jadły trawę i on sobie z nimi leżał i ich pilnował. I to jest genialne, nie? Bo Jezus jest dobrym pasterzem. I ja wierzę, że znaczną y, częścią czasu modlitwy powinien być odpoczynek w Bogu. I wtedy jakby drugorzędną jest wtedy y, forma modlitwy. Pytanie jest o to, czy ty idziesz odpocząć do Boga, czy ty spędzasz z Nim czas i odpoczywasz. Ja też po sobie widzę, że jak zacząłem więcej odpoczywać w Bogu na modlitwie, a nie oglądając seriale czy przeglądając Facebooka, dużo więcej mam siły na inne rzeczy, tak? Dużo odpoczynek w Bogu jest, no, jest niesamowity, bo on naprawdę zmienia twój stan. Wiecie, yy, na przykład ktoś jest tam smutny i sobie ogląda jakieś seriale i ogląda je pięć godzin, seriali oglądał i po pięciu godzinach dochodzi do wniosku, że W sumie to dalej się czuje, jak się czuł, nie? I musi jeszcze więcej oglądać, nie? I Biblia mówi, nie upijajcie się winem, ale napełniajcie się duchem. I kiedy na modlitwie napełniamy się duchem, to wtedy te uzależnienia, tak, od Facebooka, od seriali, po prostu nie potrzebujemy tego, tak? Też z kolejnych takich owoców modlitwy jest Boża moc do uzdrawiania i uwalniania. Czytamy w Ewangelii Łukasza, piąty rozdział, siedemnasty werset i to jest o Jezusie. A była w nim moc pańska, tak że mógł uzdrawiać. Czyli Pan Jezus miał w sobie moc, że mógł uzdrawiać ludzi. I jeden rozdział wcześniej czytamy, że Jezus y, idzie na pustynię pełen Ducha Świętego, a wraca z pustyni w mocy Ducha Świętego. Skąd ta moc się wzięła? Właśnie z przebywania z Bogiem. Kiedy jesteśmy sami, sam na sam z Jezusem, wtedy nasiąkamy Jego obecnością, ale też nasiąkamy Jego mocą i wtedy mamy wiarę, żeby się modlić za chorych i wtedy widzimy, że chorzy są uzdrawiani, tak? I też yy, każdy mądry psychiatra powie, że większość, zdecydowana większość chorób różnych emocjonalnych, depresji, jakichś psychicznych problemów bierze się ze zranień z dzieciństwa. Kiedy dorastamy, to często słyszymy różne słowa na nasz temat. Nasi rodzice różnie nas traktują. Jedni pochodzą z lepszych domów, dru- drudzy z gorszych, tak? I im większe te, te problemy były w, w domu, tym bardziej się to odbija na życiu człowieka w przyszłości. To jest rodzice i w tych pierwszych latach życia człowieka jest nadawana nasza tożsamość. I jak na przykład słyszymy takie słowa, jest, jesteś głupi, jesteś do niczego, jesteś słaby jako dziecko, to później w oparciu o to funkcjonujemy, tak się czujemy, yy, niepotrzebni. Yy. I to, co Pan Jezus w pierwszej kolejności też robi, kiedy ja przyszedłem do Jezusa, to On zaczął mi pokazywać, kim ja jestem naprawdę. Zaczął te wszystkie kłamstwa, że jestem do niczego, że jestem śmieciem, że jestem synem alkoholika. On zaczął to po prostu, po prostu wyrywać ze mnie te kłamstwa, a zaczął mi objawiać, że jestem Jego ukochanym synem, za którego umarł.
I to Jezus chce robić na modlitwie, odbudowywać twoją utraconą tożsamość. Też jeśli chodzi o facetów, to właśnie często takie kłamstwa, że jesteś do niczego, jesteś słaby, a, a Bóg będzie ci pokazywał, że nie, że nie jesteś do niczego, że jesteś silny. Jeśli chodzi o kobiety, to co, co będzie Pan Jezus robił? Będzie ci mówił, jesteś piękna, jesteś wartościowa, jesteś dobra. I, i, i to jest kluczem też, to jest kluczowa rzecz, tak? Jeśli, jeśli będziesz miał silną tożsamość w Bogu, to, to po prostu idziemy z Jezusem po prostu jak, jak burza przez życie. Ewangelia Łukasza, dwudziesty drugi rozdział, trzydziesty dziewiąty werset. Potem zgodnie ze swoim zwyczajem udał się na Górę Oliwną, szli z nim także uczniowie. Gdy był już na miejscu, powiedział do nich: módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Wtedy sam oddalił się od nich, na mniej więcej na odległość rzutu kamieniem, upadł na kolana i modlił się. Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ten kielich ode mnie, ale nie moja wola, lecz Twoja niech się dzieje. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i umacniał go. On zaś, tocząc wewnętrzną walkę, jeszcze żarliwiej się modlił, a jego pot był jak krople krwi spadająca na ziemię. Potem wstał od modlitwy, <clears throat> przyszedł do uczniów i zastał ich śpiących ze smutku. Wtedy powiedział do nich: dlaczego śpicie? Wstańcie, módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. I właśnie w takich chwilach się okazuje, co w nas tak naprawdę siedzi. Tak, Bóg dopuszcza takie trudne chwile, może nie ukrzyżowanie, tak? Ale takie trudne momenty i wtedy z nas wychodzi, na ile kochamy Pana Boga, kiedy na nas nikt nie patrzy, kiedy, kiedy źle się czujemy, kiedy jesteśmy zmęczeni po pracy, kiedy yy, ktoś nas zdenerwował z bliskich nam osób. I, I pytanie, co my właśnie wtedy robimy, kiedy przychodzą pokusy, czy mamy zwyczaj jak Pan Jezus, potem zgodnie ze swoim zwyczajem udał się na Górę Oliwną. Czy mamy w swoim życiu zwyczaje modlitewne? Jeśli, jeśli mamy nawyk modlitwy, to później, kiedy przychodzą te trudne chwile, to łatwiej jest nam stanąć do modlitwy. Tak? I Pan Jezus mówi, módlcie się, abyście nie ulegli pokusie.
Czyli to znaczy, że nie musimy ulegać pokusom. Nie musisz upadać naprawdę w żaden grzech, w żadną pokusę w tych trudnych chwilach. Nie, nawet pamiętam kiedyś, jak walczyłem z jednym uzależnieniem, jak się nawróciłem i poszedłem do księdza na spowiedź i powiedziałem, że jestem uzależniony od tego i od tego, a on mówi, nie mów tak, że jesteś uzależniony, bo sobie w ten sposób przyzwalasz trochę na grzech. Nie no, ja jestem uzależniony. A Pan Jezus mówi, że mogę nie upadać w żaden grzech. Też czytamy, zaraz to znajdę. Pierwszy Koryntian, dziesiąty rozdział, trzynasty werset. Nie byliście kuszeni ponad ludzkie siły. Bóg, który jest wierny, nie pozwoli, byście byli kuszeni ponad siły, lecz dopuszczając pokusę, wskaże sposób jej przezwyciężenia. Czyli co? Pan Bóg, kiedy przychodzi pokusa, chce nam wskazywać, jak nie ulec tej pokusie, dać konkretne rozwiązanie, konkretny werset z Biblii, konkretną modlitwę, nie wiem, różaniec, nie wiem, jakąś litanię. Duch Święty chce ci to pokazywać, jak masz się modlić w takich trudnych chwilach, jaką postawę ciała masz przybrać, tak? Ja często czuję, że mam uklęknąć, tak? I, i, i wtedy nie upadam w te grzechy. Jednym z takich moich największych uzależnień było uzależnienie od gier komputerowych. I pamiętam, jak się nawróciłem, przez dwa lata nie grałem na komputerze, później miałem taki czas właśnie takiej pustyni, a jak pustynia, to się zaczęło upadanie w grzech, w stare grzechy i wróciłem do nałogu grania na kompie. Ja grałem dziewięć godzin, dziesięć, czternaście i, i zauważyłem, że po tych czternastu godzinach grania dalej się czuję, jak się czułem, źle. A zauważyłem, że jak w ciągu dnia klęknąłem nawet na dziesięć minut modlitwy w ciągu tego grania, to te dziesięć minut mi dało dużo więcej ukojenia niż te czternaście dwanaście godzin grania. Więc co zrobiłem? Zacząłem się modlić po dziewięć osiem godzin, nie? I tak pokonałem nałóg grania, tak? Więc jest to możliwe. Wrócimy jeszcze sobie do tego, tego wersetu, tego długiego. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i umacniał go. On zaś, tocząc wewnętrzną walkę, jeszcze żarliwiej się modlił. Pan Jezus, jako, jak przyszedł na ziemię, to on nie korzystał ze swojej boskości. On jakby był praktycznie jak my teraz. Znaczy z wyjątkiem grzechu, tak? Miał ducha, tego samego Ducha Świętego. I, i nie upadał w grzechy, tak? Nie, nie ulegał pokusom.
Ale nie robił tego swoją siłą, tak? Nie zbawił nas Pan Jezus swoją siłą, tak? Całkowicie był zależny od Ojca, całkowicie był zależny od Ducha Świętego. Tutaj czytamy, że nawet anioł z nieba mu się ukazał i umacniał Jezusa, tak? I tak samo się będzie działo z tobą. Kiedy podejmiesz walkę z grzechem, ze słabościami, to Bóg będzie cię umacniał i przestaniesz upadać. I dla wierzącego wcale nie są najgorsze, powiedziałbym, te ciężkie grzechy, nie? Te takie oczywiste grzechy po prostu, yy, jaki często ten świat żyje, tak, w ciężkim grzechu, to wierzący, no tak, no nie popełniają, no te grzechy często są lżejsze, nie? Generalnie tak jest, nie zawsze, ale generalnie. I katechizm Kościoła katolickiego w punkcie tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim mówi o tym, że właśnie te lekkie grzechy powstrzymują twoje uświęcenie. I też, to już przeczytam, grzech powszedni, świadomy i pozostawiony bez skruchy usposabia nas stopniowo do popełniania grzechu śmiertelnego, czyli ciężkiego. Czyli widzimy, jeśli chcesz pójść dalej z Jezusem, to musisz zacząć zwyciężać nawet te lekkie grzechy powszednie. Tak, każdy ma, każdy z nas upada, każdy z nas grzeszy, ale jesteśmy powołani do tego, żeby zwyciężać te pokusy. I Pan Jezus chce nam konkretne wyjście dawać. Tylko pytanie, na ile my chcemy tak pokonać te grzechy, bo yy, no to kosztuje, kiedy się źle czujesz, paść na kolana, otworzyć Słowo Boże, złapać za różaniec, to kosztuje. To już to nie jest takie, jak wiecie, pójście za wiatrem, za, za, za pokusą. I ja też odkąd zacząłem zwyciężać ze swoimi pokusami, Bóg zaczął mnie mocniej używać. Tak? Zacząłem, zacząłem widzieć więcej uzdrowień, zacząłem dostawać zaproszenia różne przez internet. Stało się to wtedy, kiedy zacząłem przezwyciężać swoją cielesność. Też yy, widzimy taką ciekawą rzecz, że Pan Jezus yy, na pustyni przez szatana jest kuszony przez szatana Słowem Bożym do grzechu. I dzisiaj też tak często, ja też tak robiłem, sobie wykręcamy, tak, yy, tak się usprawiedliwiamy nasze grzeszki, nie? Że a, to jest mój oścień, nie? Że to jest moja słabość. Słabości są słabościami, słabości to jest na przykład boisz się kogoś, tak? Nie wiem, boisz się głosić Ewangelię, yy, nie wiem. To są słabości, a grzech jest grzechem, tak? Dziesięć przykazań, jeśli łamiesz te przykazania, jeszcze są przykazania kościelne, jakie jeszcze są tam? Yy, no, jeśli przekraczasz te, te przykazania, to jest to grzech, a nie żadna słabość, tak?
Dlaczego to mówię? No bo czytałem tak w tym punkcie tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. To właśnie to powstrzymuje twoje uświęcenie, czyli pójście z Bogiem dalej. I tak już kończąc, podsumowując, to właśnie modlitwa osobista jest właśnie e, tym kluczem, żeby wzrastać w wierze. Bez tego się nie da. Kiedy spędzasz czas z Jezusem, napełniasz się Duchem Świętym, to, to masz moc, żeby pokonywać swoje słabości, yy, masz moc, masz siłę, żeby, yy, żeby zrobić więcej dla Pana Jezusa, tak? Bo to życie na ziemi jest krótkie. Nie weźmiemy do nieba swoich samochodów, nie weźmiemy do nieba swoich domów, mieszkań. I, i pytanie, czemu dzisiaj też oddajemy swoje serce? Czy, czy Jezus jest rzeczywiście na pierwszym miejscu w naszym życiu? Ile czasu, ile w ciągu dnia o Jezusie, o Bogu myślimy, ile czytamy czas, ile spędzamy czasu na y, czytanie Słowa Bożego? Co jest największą pasją naszego życia? Jeśli jest jakaś pasja większa od Jezusa, no to niedobrze, tak? To Pan Jezus, Bóg ma być naszą pasją numer jeden. Nie jakaś osoba, nie jakaś rzecz, nie praca, nie nasze żony, mężowie, tak? Nie nasze dzieci. Ja mam wspaniałą żonę, wspaniałe dziecko, ale na pierwszym miejscu musi być Bóg, bo wtedy jak On jest na pierwszym miejscu i to się przekłada na konkretne życie modlitewne, konkretny czas dla Boga, to wtedy moje małżeństwo też inaczej wygląda. Kiedy, kiedy próbuję coś zmienić, jakoś mniej czasu poświęcić Bogu, to już się zaczyna coś psuć. Ja jakoś po prostu nie wiem, czuję się zagubiony. A kiedy najpierw oddaję tą dziesięcinę ze swojego czasu Jezusowi, tak? My w tej wspólnocie staramy się oddawać dziesięcinę, a pytanie jest, czy oddajemy dziesięcinę ze swojego czasu dla Boga na modlitwie? Czy On rzeczywiście jest pierwszy w naszym życiu? Amen.